Witam, panie majorze. God morgon.
Guten Tag.
Co to ja chciałem? Aha. Skoro nie chcieliście mieć własnej armii, to będziecie musieli łożyć na naszą armię okupacyjną. <laughs> Przykro mi.
No cóż, chcieliśmy mieć własną armię, ale nie wyszło i przegraliśmy.
No tak, jak zwał, tak zwał, prawda? A więc będzie tak, że będziecie łożyć podatki, tak długo jak my tu jesteśmy i przygotowujemy się do wojny z Rosją.
Podatki?
Tak.
Ale jest mały problem, bo tak się niefortunnie <laughs> zdarzyło, że księgi podatkowe, była wielka burza się rozpętała, <laughs> a był piorunami i się spaliło wszystko.
No co?
<laughs>
O, a to nic nie szkodzi.
Jak nie szkodzi? No i bez tego się nie da zrobić.
Nie szkodzi, my mamy.
Ale co macie?
Chwileczkę.
Co te mogą mieć te diabły północy?
Tak, Somyk.
Co to jest?
No to podatkowe.
Ale skąd?
Podatkowe.
Ale skąd macie?
Z czasów Lützen. 1630 lat. Co, niedobre? No to kto miał płacić?
No nie za bardzo. Nie za bardzo.
Adlerburg płacił wtedy... Adlerburg płacił wtedy 25 luidorów.
No tak, ale wtedy było tam od cholery obywateli, teraz 20 ludków.
Nie, to są Reichstalery. No ale to to samo mniej więcej.
No mówię, tamte było od cholery 25 tysięcy ludka, tu jest 20 ludków zostało.
Tak. Jak to 20 ludków?
No 20, reszta wymarła. <clears throat> I się wyprowadziły gdzie indziej.
No dobrze, a Friedrichsburg? A Klein-Grosserburg?
No teraz tylko został Klein, bo Gross się też wykruszyły i poumierały i wywędrowały.
I co, może jeszcze studnie wyschły, co?
O!
No i co? I teraz wszyscy poszli gdzie?
No gdzieś poszli
Do Friedrichsbergu? No to...
do Grosshosenfraudenburgen. Werden.
To zmurszało od XVII wieku, ale się nada, no bo na czymś musimy pracować.
Powódź, powódź.
Tu jest ten Moritzburg, co? Też wymarli?
No studnie wymarzły i się ludzie podchuły i morowe powietrze i 25 osób zostało. Nie da się
Przejeżdżałem obok Grumbkowburga i oni mają ludziów.
A to...
To niech tak, niech Kleinburgi, niech Grossburgi pomożą Kleinburgom i w ten sposób spłacić trybucik, bo my musimy, my jesteśmy, każdy szwedzki żołnierz to je za dwóch.
No i co? No nie... No myśmy bardzo chcieli pomóc, ale w tej sytuacji to ja nie wiem, czy to się tak da.
Da się da!
No nie groźcie nam pistoletem.
A to nie, to tylko tak.
My jesteśmy chętni współpracy.
No ale co, nie macie własnych papierów podatkowych.
No, <laughs> no nie.
Jeszcze spalili i co?
Tu natura wyższa je.
Natura wyższa, ta.
Luterański Bóg tam spalił.
No dlatego my się przejmować nie będziemy. Niech małe pipidówy będą pomognięte. Niech małe stoderna, niech duże stora stoderna pomogą lil small stoderna. Niech duże miasta będą pomogniętymi przez małe miasta.
No zobaczymy, czy się da zrobić.
Nie, niech duże miasta będą pomogniętymi, niech małe miasta będą pomogniętymi przez duże miasta, tak.
A chuj z semantyką, po prostu trudna sprawa, do mało talarów u nas.
Jakoś zbierzecie te Reichstalery. No to siemka. I nie, że to będzie wypodatkowane, bo my mamy kupę czasu. Musimy zmusić cesarza Austrii do tolerancji religijnej na Śląsku. Mamy kupę arbeit.
O, że szajsen mać.